Radio Katowice.
Czas już rozpocząć nasze spotkanie z historią w Radiu Katowice. Razem ze mną Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Teraz słów kilka o naszym dzisiejszym bohaterze. Strojniś o pięknych włosach i dłoniach, kochał pieski, kobiety i biżuterię. Rządził niecałe pół roku, ale historia go dobrze pamięta. I wspomina nie najżyczliwiej. Król-uciekinier Henryk Walezy. Pani Urszulo, zacznijmy od tego, jak to się stało w ogóle, że Henryk Walezy, Francuz, syn Katarzyny Medycejskiej, został królem Polski.
No tego to do końca tak chyba nikt nie wie.
Ale co historia mówi na ten temat?
Włączył się w to ogromny przypadek.
Ale zacznijmy od tego, że w ogóle był pierwszym królem elekcyjnym, bo takie czasy nastały w Polsce, że po śmierci ostatniego króla z rodu Jagiellonów, no, kogoś na tronie trzeba było posadzić i to była właśnie ta szansa, którą wykorzystano, promując, dziś byśmy powiedzieli, Walezego na to miejsce.
Tak, zresztą to był król takich wielkich przełomów. Był albo pierwszym, albo <laughs> ostatnim, albo jedynym. Był pierwszym erekcyjnym królem Polski, rządził no, niecałych 6 miesięcy. Do tego szóstego miesiąca brakło mu parę dni. Był pierwszym królem, który zwiał za granicę, uciekając, gdzie pieprz rośnie. Był ostatnim królem Francji ze swojej własnej dynastii Walezjuszów. Był pierwszym królem na terenie Francji, który wprowadził porządek administracyjny. Także pierwszy albo ostatni. A jak to się stało, że przez przypadek został na chwilę Polakiem?
Ale wróćmy do Polski właśnie.
Był jednym z sześciorga dzieci Katarzyny Medycejskiej.
Czwartym synem, który nie bardzo miał wtedy szansę na tron, a właściwie wcale, na tron we Francji.
Czwartym synem, nie wcale. Zerowych szans. Natomiast jak wiemy, mamuśka była bardzo, bardzo ambitna, a on był jej pupilkiem, był zresztą najpiękniejszym z jej synów.
A on był jej pupilkiem.
Dzisiaj się mówi, wówczas też się mówiło i skoro powtarza się to przez 5 wieków, to musi być w tym ziarenko prawdy, że był najprzystojniejszym mężczyzną w Europie, nie mającym sobie równych. No, mamusia najpierw chciała go przeznaczyć do stanu duchownego, bo jak nie książę państwa, to książę kościoła. Jednak marzenia bardzo szybko spełzły na niczym, bo książę okazał się bardzo temperamentny, powiedzmy to sobie tak, a poza tym trwające w owym czasie może nie tyle wojny religijne, co napięcia religijne we Francji, katolicy, hugenoci, no jakoś utrudniły decyzje, utrudniły nominacje. Nie mogła też go dostatecznie dobrze wydać, dobrze ożenić, bo tak się złożyło, że książę był charakterny i się sparł, że nie chce żadnej księżniczki, która by mu gwarantowała księstwo. No i nagle tak się stało, że w Polsce dalekiej zmarł jej daleki powinowaty albo kuzyn, bo nie zapominajmy, że w owym czasie na tronie Polski był Zygmunt August w 50% Włoch, natomiast Katarzyna Medycejska była w 100% Włoszką. I rodzina Sforców, bo z tych się wywodziła Bona, miała bardzo bliskie koneksje z rodziną Medyceuszy. Dyplomacja się jakoś tam dogadała po cichu, a że do gadania miała wyłącznie żądna władzy Katarzyna Medycejska, synalek nie miał nic do gadania i na skutek najróżniejszych kombinacji, najróżniejszych przetargów i dość nachalnej polityki habsburskiej, jak wiadomo, myśmy nie lubili Habsburgów, to nasi magnaci, nasza szlachta uznała, że lepszy będzie taki cudzoziemczyk pół Włoch, bo z Włochami to oni już mieli do czynienia i będzie równie łatwy do opanowania i prowadzenia jak Zygmunt August.
Do manipulacji. Mhm. I poparli jego kandydaturę i Henryk Walezy został wybrany na króla Polski.
Tak łatwo z tą kandydaturą nie było, bo postawiono cały szereg warunków, których nie postawił, których nie chciał spełnić Habsburg, natomiast Katarzyna Medycejska na zasadzie tron dla syna, a niech to kosztuje.
Opowiadamy dziś historię Henryka Walezego, króla, który na krótko pojawił się w Polsce. Opowiadamy w Radiu Katowice. Wiemy już, oczywiście opowiedziana ta historia w dużym skrócie, jak został królem elekcyjnym, pierwszym królem elekcyjnym w Polsce.
No i po dwumiesięcznej podróży pod koniec stycznia 1574 roku dociera do granic Polski orszak przyszłego króla. Orszak, który liczył 1200 koni, wiózł wozy z bagażami, karety z damami dworu i także niewiastami lekkich obyczajów. Henrykowi specjalnie do Polski się nie spieszyło, bo on nie bardzo marzył o tym tronie.
To znaczy on go w ogóle nie chciał i zdecydowanie nie chciał wyjeżdżać z Francji, gdyż w tym czasie był bardzo, bardzo, bardzo zakochany.
Zakochany.
Był zakochany w księżnej Condé.
I o tej miłości opowiemy, a także o innych kobietach życia Henryka Walezego w suplemencie, który będzie dostępny tylko na stronie Radia Katowice www.radio.katowice.pl i w naszych mediach społecznościowych. Nawiasem mówiąc, tylko ta panna potem mu trochę uciekła sprzed nosa, bo wyszła za kogo innego za mąż, ale o miłości potem jednak Henryk wybiera się niechętnie do Polski, nie bardzo zna tutejsze układy, koneksje, stosunki polityczne i nie zna języka.
No w ogóle niczego nie zna. Na dodatek jest postrzegany jako wyjątkowo nietrafiona figura, z którą się nie można porozumieć, bo ani rusz, ani w ząb łaciny. A łacina była takim angielskim epoki renesansu i w Polsce raczej nie mówiono po francusku, za to mówiono po łacinie.
Po łacinie owszem.
I stąd też jego przydomek malowany król, dlatego że było to na zasadzie dziad przemawiał do obrazu, bo król siedział jak kukła, niczego nie rozumiejąc, przynajmniej takie mamy przekazy, również na tych niekończących się posiedzeniach naszego ówczesnego Sejmu nie miał nic do powiedzenia.
Do obrazu. Przekazy. Podobno potrafił symulować chorobę i leżeć w łóżku przez tydzień albo dwa, żeby tylko uniknąć spotkania z interesantami czy właśnie stosunków politycznych, podtrzymywania rozmaitych kontaktów.
To może nie tyle z interesantami, co go śmiertelnie nudziły te popisy oracyjne naszych posłów, te niekończące się debaty i skakanie sobie do oczu.
Do oczu.
I potem dorobiono legendę, że całymi tygodniami symulował chorobę.
Chorobę.
Tymczasem on się wymawiał chorobą po to, żeby pracować. Obraz, który mamy Henryka, jest całkowicie fałszywy, gdyż był to wyjątkowo sumienny władca i wyjątkowo zdolny administrator.
Nie najlepszy. <laughs> No właśnie, podobno bardzo lubił te prace administracyjne.
Tak się może nie tyle lubił, co był w tym genialny, można powiedzieć.
Dobrze się w tym czuł.
A tak się złożyło, że Wawel wcześniej był rządzony żelazną ręką królowej Bony, która po sobie zostawiła notatki. Wiele tych notatek było w języku włoskim, wiele tych dokumentów, raportów było w języku, którym Walezy się doskonale porozumiewał, bo był bardzo dobrze wykształcony i próbował <clears throat> zrobić porządek w Rzeczpospolitej.
Bo był dobrze wykształcony, tu dodajmy. Co nie było łatwe.
A co to znaczyło zrobić porządek w Rzeczpospolitej? Przede wszystkim przejrzeć rejestr skarbcowy i zobaczyć, ile się kto czym obłowił, ile synekur królewskich, które Bona gromadziła na pęczki, po prostu w jakiś taki dziwny sposób królewszczyzny, bo to się tak nazywało, przeszły w ręce prywatne.
Bo Bona była dobrą bizneswoman, prawda?
Tak, wspaniałą była.
Pamiętajmy.
No i tak dochodząc do kłębka, rozplątując te wszystkie nici intryg, natrafił na, no nazwijmy to po imieniu, duże złodziejstwo. No i to się nie podobało, bo jak wiadomo, kradli ci na górze, no i postanowiono utrudnić królowi życie jak tylko się da. A utrudnienie królowi życia polegało przede wszystkim na najbardziej skutecznym orężu, na plotce.
Henryk Walezy to bohater naszej dzisiejszej opowieści w Radiu Katowice. Wiemy już, że obraz króla, który przetrwał do dziś, jest ciut, ciut wykrzywiony, choć niewątpliwie uwielbiał stroje, niewątpliwie przywiózł ze sobą mężczyzn z Francji, którzy na przykład się malowali, co w Polsce było nie do pomyślenia i wzbudzało oburzenie. To był inny sposób noszenia się, inny sposób ubioru, inny sposób spędzania wolnego czasu, o czym opowiemy Państwu bardziej szczegółowo także w suplemencie. No ale pani Urszulo, pierwszy król elekcyjny próbował robić porządki, równocześnie także nieźle się tutaj bawił, a poza tym Wawel zrobił na nim ogromne wrażenie, no ale przetrwał pół roku, prawie, jak mówiłyśmy, i postanowił uciec. A co go do tego sprowokowało?
Wróćmy jeszcze na sekundę do Wawelu. On stał się nagle panem największego zamku w ówczesnej Europie i nowoczesnego.
I nowoczesnego.
Wawel był trzykrotnie większy od Luwru i wielokrotnie lepiej wyposażony. Była to poza pałacami i rezydencjami włoskimi jedyna twierdza, jedyny zamek w Europie, w tej części Europy, do Atlantyku sięgając do Francji, który miał pełną kanalizację i toalety z bieżącą wodą.
No to go zaskoczyło, bo tego nie znał.
Co królowi, że tak powiem, tak się spodobało i tak go zachwyciło, że wędrował po tym zamku, skrupulatnie go badając, a te badania odciągały go od rządu. Wsadzał nos w każdy zakamarek i to już było pretekstem do plotki, że szukał dziewek, gdzie się tylko da.
No chociaż od tych dziewek nie stronił, a jeśli chodzi o wychodek, to odegrał on dość dramatyczną rolę w jego życiu, ale mam nadzieję, że zdążymy o tym powiedzieć.
No więc właśnie
Król ucieka. Ucieka nocą z 18 na 19 czerwca wspomnianego 1574 roku. Jaka szansa się przed nim otworzyła?
tak się złożyło, że nie mając szans na tron, nagle ten tron stanął przed nim otworem. Zmarł jego brat i nie było męskiego potomka w bezpośredniej linii Walezjuszy, który mógłby zasiąść na tronie. Co prawda była siostra, ale prawo Francji przewiduje, że tron jest dziedziczny wyłącznie w linii męskiej.
Męskiej.
W związku z tym, mając się handryczyć z tymi dziwnymi ludźmi, którzy go na każdym kroku obrażali, którzy utrudniali mu życie jak się da i na dodatek nie pozwalali rządzić państwem, ciągle tylko czegoś się domagając i ograniczając jego przywileje.
Których języka nie znał, tak.
W związku z tym stwierdził, a co ja tutaj się będę użerał, spakował manatki, chociaż to jest bardzo dużo powiedziane manatki, bo manatki to były klejnoty, i które przywiózł z Francji te najcenniejsze, plus widelec.
Bo zabrał widelec, powiedzmy, tak. Bo przypomnijmy, że to nie jest wynalazek Francuzów, wbrew obiegowym opiniom.
Po raz pierwszy nie, to nie jest zdecydowanie wynalazek Francuzów, to myśmy za pomocą Walezego wprowadzili widelce do Francji.
Pani Urszulo, czas naszego spotkania ten powoli się kończy. Powiedzmy tylko, że zasiadł na tronie francuskim. Niestety żył zaledwie 38 lat, umarł nagle, został podstępnie zamordowany, może dźgnięty nożem z konsekwencją śmiertelną. I tu właśnie powraca ten motyw wychodków, które, tak, toalety.
Toalety. No tak się złożyło, że rzeczywiście padł ofiarą zamachu, padł ofiarą fanatyka religijnego, mnicha dominikanina, który zdybał, można powiedzieć, króla w toalecie.
Albo powiemy, że udzielił mu audiencji siedząc w toalecie, prawda?
Więc w toalecie król siedział
Na tronie, tylko innym.
w takiej pozycji, że aż się prosiło, całkowicie bezwładny, żeby go zaatakować.
I bezbronny.
Mnich skorzystał z tej okazji i wbił mu nóż w brzuch. Rana, jak lekarze ocenili, okazała się niegroźna. Król się na drugi dzień poczuł lepiej, ale na drugi dzień tak się złożyło, że musiał uczestniczyć we mszy świętej, a był to jedyny poza kardynałami człowiek we Francji, który jako król przyjmował komunię w postaci chleba i wina.
Jednak skończyło się to inaczej.
I to wino okazało się śmiertelne dla uszkodzonego, przebitego żołądka.
No tu zabójcze.
Wywiązała się infekcja i wkrótce potem król zmarł.
I król zmarł. Tak zakończyła się historia krótkiego i bogatego życia Henryka Walezego. Więcej o tym, w co się ubierał, jaką biżuterię lubił, które kobiety kochał i dlaczego był uważany za zniewieściałego. O tym opowiemy w suplemencie, przypomnę, na stronie Radia Katowice www.radio.katowice.pl, a także na naszym profilu facebookowym i kanale YouTube. Polecamy Państwu lekturę, jeśli kogoś interesuje bliżej historia tego dziwnego króla.
Król, który uciekł, Jędrzej Napiecek, debiutancka powieść, wspaniała, napisana z ogromną werwą, z ogromnym poczuciem humoru, z ogromnym dystansem i bohaterem głównym, jak już pani wspomniała, jest karzeł, a nie król.
Pojawia się tu karzeł.
Karzeł Polak i jaką tenże karzeł odegrał rolę w życiu Walezjusza i w jego drodze do Polski, to zapraszamy do tej pasjonującej lektury, tragicznej, zabawnej i poruszającej.
Warto przeczytać na pewno. I polecamy także bliżej historię króla, który uciekł, i poznanie bliżej jego postaci. A dziś tyle o Henryku Walezym w Radiu Katowice. Bardzo dziękuję. Urszula Pawlik była razem ze mną.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Agnieszka Strzemińska. Zapraszamy na suplement. Do usłyszenia.
Radio Katowice.